Siema widzowie, dzisiaj też będziemy grali Mortisem. No, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem. Wrzucam ten odcinek, jak robi mi się pierwsza część, także wbijajcie. Nie wiem, może będzie trzecia część, ale to musicie się postarać, ale piszę 1 na 2. A może to zmienimy. Także lecimy. Jak widzicie, kupiliśmy sobie już gadżet w poprzednim odcinku. No, już mamy tu kolejny przycisk. Nowy już. Dobra, niech ona mi to zniszczy, tak jakby. Okej, ja se stąd pójdę. Papa. Za darmo power cube dostałam. Brawo, Squeak. No, bardzo brawo. Okej, teraz akurat brawo. Mortis, na view. Siup, siup, siup. O nie, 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 wracaj. O, musiała się zbliżyć, no. O nie, ty nie będziesz mnie kontrolować, babeczko. Siup, siup. O, nawet... Super. No kurde. Ja nie lubię. Ale zrobiliśmy zadanie przynajmniej. Tak nie możemy odebrać. Okej. Dobra. Ja marnuję gadżety, zawsze tak robię. Siup, siup, siup. I bum. Ano. Ała! To mnie bolało. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa. Rum bum bari bum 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 bum. Dzięki.
Ram bam bari bam. Siup, siup. To... Nie, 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 nie! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw! O! O, o, o nie, o nie. <laughs> Ale dobre. <laughs> Łatwo. Dobra, widzowie. O, dołączył. Możemy grać. Dobra, teraz wam pokażę rundkę. Albo tak. Lecimy. Dobra. Okej, tu mamy Pearl z Shelly. Pearl, pearl, pearl. O! Dobra, plus 7 pucharków. Plus 1. Plus 7. Minus. Plus 7. Plus 9 i 16 ranga. Dobra, teraz wam pokażę rundkę. Okej, jak zwykle z Leonem. Bo gramy z panem Ghost. Okej. No co? Uciekaj, ty peczku. Kakracz. Kakracz, kakracz, kakracz. Kakracz. Już! Co je? One, two, making my shoes, three, four, one, two, the car, five, six, seven, five, eight, one more another day. One, two. <laughs> Nie no, żartuję. Oho, double kill. Znaczy no.
I dobra. I ile plus? O, Star Drop. A, są. Rare. Okej. Plus 34. Bum. O, 200 aż. Nadal nie wbiliśmy. Co? Podaj. Ej, ej, ej. Więc gramy. Plus 7. I raczej zrobimy z tego więcej serii, a więc napiszę tak. I powiedzmy 1 na 5, może coś, albo 3, 4, dobra, 4, albo nie wiem, zobaczymy. No i jak wam się spodobał odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem. A ja już się z wami żegnam. Nara.